Seria Uncharted, trzecioosobowych gier akcji trochę w klimatach Tomb Raidera, trochę w klimatach Indiana Jonesa, to jedna z lepszych rzeczy, jakie przytrafiły się PlayStation. W ogóle studio Naughty Dog to jedna z lepszych rzeczy, jakie przytrafiły się PlayStation. Więc jak zacząłem grać na Vicie, to musiałem zagrać w Uncharted Złota Otchłań. Jest tylko jedno małe, niepokojące ale. Tej gry nie zrobiło Naughty Dog. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz, a to jest videorecenzja Uncharted Złota Otchłań, gry wydanej jedynie na przenośną konsolę PlayStation Vita. Opinie o Złotej Otchłani są dosyć mieszane, nawet w porywach do negatywnych, dlatego z pewnym niepokojem odpalałem tę grę. Jej twórcami jest Bend Studio, którzy znani są z robienia przez lata filtrów do syfonów. <laughs> Jezu, jaki suchar. <clears throat> Mi zaschło w gardle. Złota Otchłań taktownie nie pakuje się fabularnie nic istotnego dla reszty sagi Uncharted. To jest taka kolejna przygoda Nathana Drake'a, czyli tego gościa, który jest troszkę Indianem Jonesem, a troszkę mm, tak przypomina tego gościa z Firefly. Pojawia się też jego stary kumpel Sullivan oraz jest jakaś nowa postać kobieca, która gra tą rolę tej laski, z którą główny bohater dosyć ciężko się dogaduje. Są tu przyjemne, czasem lekko humorystyczne dialogi, są źli, którzy próbują zrobić krzywdę tym dobrym, jest oczywiście jakiś pradawny skarb w tle. Jeżeli lubi się takie lekkie, przyjemne historyjki przygodowe, jakie Uncharted oferuje, tutaj jest właściwie to samo ponownie się dostaje. No i polscy gracze znowu dostali całkiem przyzwoitą, pełną lokalizację z Jarosławem Boberkiem w roli głównego bohatera. Oczywiście nie brakuje tu takich typowych dla tłumaczeń kiksów, błędów, które wynikają z tego, że tłumacz na przykład nie wiedział, do jakiej grupy odbiorców zwraca się jeden z bohaterów, kiedy krzyczy RUN! No i, i prawda, nie wiadomo, czy to uciekaj, czy uciekajcie, więc poleciał w bezokolicznik. Uciekać! Kto tak krzyczy? Gotować zupę! No ale poza tym jest w miarę okej. Brakuje tu epickości pierwszego i drugiego Uncharted. Nie ma tutaj spadających samolotów, nie ma tutaj wykolejających się pociągów. Jest bardziej kameralnie, trochę jak w pierwszym Uncharted. Ale jest całkiem sporo zwiedzania ruin, grobowców, co też ma swój klimat. Jako że gramy na Vicie, a ona poza przyciskami analogami jest cała do macania, to nie mogło zabraknąć tutaj różnych elementów rozgrywki, które korzystają z ekranu dotykowego i panelu dotykowego. Gra ma sporo minigierek, w których na przykład pocieramy ekran i w ten sposób odrysowujemy na papierze płaskorzeźby, albo układamy jakieś mapy, które są porwane z kawałków, takie puzzle, ewentualnie zdarza nam się też jeszcze wycierać jakieś brudne obiekty, obracamy je dotykając tylnego panelu dotykowego, a z przodu wycieramy z brudu jakieś znalezione przedmioty. Ot takie drobiazgi, które trochę urozmaicają rozgrywkę, ale pod koniec ma się ich już trochę dosyć, bo jest ich za dużo, one są bardzo automatyczne. Jest też trochę sterowania, które zostało jakby dorobione przy użyciu dotyku na przykład przesuwamy palcem po ekranie, zaznaczając ścieżkę podczas wspinaczki, aby Nathan Drake po tej ścieżce się poruszał. Ewentualnie poruszając Vitą bujamy się do przodu i do tyłu. Niektóre z tych rozwiązań działają lepiej, inne działają gorzej, ale tak naprawdę większość tego można y, zrobić też normalnie analogami i przyciskami, więc to jakby nie jest wielkim problemem. Jeżeli nam się nie podoba bujanie, to możemy z tego nie korzystać, możemy się bujać po prostu analogiem. Wygodne jest kontrolowanie przybliżenia na snajperce, przesuwając po prostu na panelu dotykowym z tyłu palcem. Ale na przykład już rzucanie granatem, które polega na tym, że przeciągamy granat w miejsce na ekranie i pokazujemy, gdzie chcemy rzucić, jest mocno nieprecyzyjne i potrafi skończyć się tym, że Drake rzuca sobie pod nogi granat. Brawo, Drake! W pierwszej chwili myślałem, że te malutkie analogi, które tu są, nie będą się za dobrze sprawdzać przy celowaniu, ale okazuje się, że można doprecyzowywać jakby celowanie ruchami konsolki. I to się o dziwo bardzo dobrze sprawdza. Trzeba się do tego przyzwyczaić, ale jak już się przyzwyczai, to precyzja jest naprawdę szalona dosyć momentami. Ja przeszedłem grę zasadzając setki headshotów, więc spoko w sumie. Ale nie wszystko jest tu wspaniałe. Gra na przykład ma takie nagłe skoki poziomu trudności, które objawiają się zaskakującymi, nieprzyjemnymi, wąskimi gardłami. Biegniesz sobie, zabijasz przeciwników, idzie ci bardzo dobrze i nagle w pewnym momencie dochodzisz do jakiegoś miejsca, w którym twórcy gry rzucają na ciebie stada przeciwników, a ty wisisz na linie nad przepaścią z jakimś słabiutkim pistolecikiem i giniesz raz za razem. Ta gra nie jest jakoś bardzo trudna, więc nie jest to duży problem, ale widać, że tutaj projektowanie jakby wzrostu poziomu trudności było takie nie do końca dopracowane. Są takie momenty właśnie, kiedy robi się nagle dużo trudniej, chociaż przed chwilą było dużo łatwiej, po czym znowu z powrotem jest łatwiej. Jeszcze bardziej nieprzyjemnie zaskakuje duża ilość quick time eventów. To jest coś, czego w Uncharted prawie nie było. Więc jest to dosyć zaskakujące. Tam jak na przykład mieliśmy jakieś wydarzenie, że coś się wali, albo coś się przewraca, albo coś, to bo na przykład trzeba było uciekać, to się po prostu uciekało w ramach mechaniki gry. Nie, nie było naciskania przycisku czy coś takiego, że uciekamy, tylko po prostu się biegło w grze i uciekało. I to było spoko, to mi się podobało. A tu mamy takie mazianie palcem po ekranie, yy, zgodnie z tym, co nam pokazuje strzałka. I to jest pół biedy, jak trzeba na przykład, nie wiem, jednym maźnięciem yy, podczas walki wręcz dokończyć bicie przeciwnika, albo yy, maźnąć palcem do góry, yy, aby pomóc towarzyszce bohatera podsadzić ją gdzieś wyżej. To jest spoko, ale im dalej w las, tym więcej goblinów. Ukoronowaniem tej tragedii są dwie walki z bossami, które są pod koniec gry, które polegają na tym, że Drake bije się z jakimś adwersarzem, a my po prostu wykonujemy serię maźnięć po strzałkach. I one są bardzo długie, te serie. I to jest straszliwie nudne, słabe, jak jeszcze nam się nie uda, to musimy powtarzać od nowa. To jest dosyć przykre, bo ja się przy tej grze nawet nieźle bawiłem, a na koniec dostałem z plaskacza, zostałem oblany smołą, wytarzany w pierzu i podpalony. I jeszcze gra sypnęła mi solą w oczy.
Ta randka słabo się skończyła. Ale pomijając te słabości, które wyraźnie pokazują, że Bend Studio to nie Naughty Dog, to mimo wszystko bawiłem się całkiem nieźle przez te osiem dziesięć godzin grania. Jasne, to nie jest Uncharted dwa albo trzy, ale całkiem przyjemny kawałek produktu. A, i wygląda świetnie. To jest naprawdę niesamowite, że dzisiaj na przenośnych urządzeniach mamy gry, które wyglądają tak dobrze. Oczywiście, że tekstury nie są tak dobre jak w Uncharted na dużej konsoli, ale są naprawdę niezłe. Wszystkie oświetlenia, modele postaci, animacje. Naprawdę super ta gra wygląda na tym małym ekraniku. No i cóż, udanego bezczeszczenia grobowców razem z Nathanem Boberkiem Drake'iem. Game on!